Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panie Wojtku. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim Alicja przestanie jeść jogurty? Czy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Alicja przestanie jeść jogurty? Pyta Pan Wojtek. Czy przestanie? Mhm. Czy przestanie? Nie. Mm, o, tu już ma... No. Mm. <laughs> Może się pośpieszyłam trochę, natomiast może pod koniec, pod koniec, no jest karta szóstki buław, czyli jest jakby um, karta szansa, tak? Y, o, kurczę, no, przepraszam. Jednak przestanie. Za mało wierzyłam w Panią Alicję. Chociaż właściwie czy jedzenie jogurtów jest złe? No ale jakby to była abstrakcja. Um, czy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Alicja przestanie jeść jogurty? Dobrze, więc tak. Co jest na tak trójka denarów? Trójka denarów mówi o pracy nad czymś, tak? O współpracy, o kooperacjach, o tym, że działamy, rozwijamy się w jakimś obszarze, tak? Czyli no gdzieś tam według kart Pani Alicja będzie starała się jednak um, no porzucić te jogurty, tak? Porzucić. Będzie starała się po prostu gdzieś tam no wspinać się po szczeblach kariery i to takiej szeroko rozumianej. Co jest na niej siódemka kielichów? Proszę nie zakładać nic na zapas, nic forso- nie forsować nic na siłę, nie pisać żadnych czarnych scenariuszy, które mamy tendencję do pisania czarnych scenariuszy, tak? Na pewno będzie tak i tak, a to bzdura kompletna. Nie pisać czarnych scenariuszy, bo, bo nie będą miały nic wspólnego z rzeczywistością. Nie zakładamy nic na zapas. To jest podstawa. No i karta rada, czwórka buław. No czwórka buław to jest karta domu, ciepła, stabilizacji. E, generalnie tutaj brak rozwoju, ale jest takie fajne ciepełko, jest jakby stajemy na dwie równe nogi pewnie, tak, mamy jakieś podstawy ku czemuś, e, mamy solidne fundamenty, wszystko gdzieś tam jest takie stabilne, harmonijne, fajne. No ale dlaczego powiedziałam, że nie? No dlatego, że to brak rozwoju, że, że tutaj Pani Alicja się stara, ale tutaj coś zakłada na zapas, no a tutaj już kurczę, no super karta, no ale no brak zmian, brak zakończenia etapu, brak rozwoju, brak jakichś takich um, aktywności. To jest po prostu brak ruchu, brak działań, tak? Stabilność, stabilizacja, dom, fundamenty, e, takie mm, struktury trwałe, bardzo mm, zdanie pewne, jak najbardziej. No ale brak rozwoju. Ale, ale, dalej. Tutaj mamy dalej piątkę denarów, tak? Bo dointerpretowałam oczywiście, żeby sobie tutaj się upewnić, no i bardzo dobrze.
Więc tak, piątka denarów. No jakieś braki, tak? To jest szeroko rozumiana mm, bieda. Czy to braki finansowe, czy to braki energetyczne, czy to braki chęci, czy braki jakieś, nie wiem, yy, może braki w produkcji tych jogurtów, tak? No może tak być. Yy, czy to jakieś niedosyty, niedobory, yy, zniechęcenie, brak motywacji, no jakieś braki. Dalej mamy z tego tytułu ciężkość nawet ogromną, tak? Dziesiątka buław, ogromna ciężkość, tak? Ciężkość, przemęczenie, przepracowanie, za dużo mam na głowie, za dużo wszystkiego, tak? Tutaj po prostu jest tak ciężko, że aż się nie chce wstawać z łóżka. Dalej mamy, no tutaj chyba z, ym, przyjaciele trochę pomagają, bo tu mamy taką mm, kartę, no, znajomych, przyjaciół, tak, ale również kontaktów zdalnych, ale również inwigilacji, to trzeba zauważyć. Mm, również takiej poczty pantoflowej, tak, no takie otoczenie lubiące pogadać, ale jednak no jakieś tam otoczenie jest. Jakieś tam, powiedzmy, mini wsparcie jest. No i finalnie, proszę bardzo. Dziesiątka mieczy, szóstka buław i karta gwiazdy. No i jak mam powiedzieć, że nie przestanie? Przestanie. Dziesiątka mieczy, coś spada jak grom z jasnego nieba. Zakończenie definitywne. Definitywne zakończenie jakiegoś etapu, jakiegoś rozdziału w życiu. Dalej, szóstka buław. Radość, zwycięstwo. Troszeczkę może być słomiany zapał, ale w tej konfiguracji definitywnie czuję, że to jest zwycięstwo. Zwycięstwo, sukces, po prostu ognisty, udało się. No i karta gwiazdy. Karta gwiazdy jest jedną z najpiękniejszych kart, jakie w ogóle mi wychodzą w całym tarocie. To jest karta, która mówi o tym, że nasze marzenia się spełniają, że nasze plany się realizują, że cały wszechświat nam sprzyja, że wszystko idzie po naszej myśli, że czujemy taki wewnętrzny ład, harmonię, radość, satysfakcję. To wszystko się po prostu spełnia. To jest przecudowna karta, naprawdę. Przepiękna karta i przepiękna energetyka. Zakończenie etapu jedzenia jogurtów, sukces ogromny z tego tytułu i naprawdę szał ciał po prostu. No i finalnie spełnienie marzeń. Spełnienie marzeń, radość, wszystko co najpiękniejsze. No, także czy pani Alicja przestanie? No, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pani Alicja według kart, owszem, przestanie jeść jogurty, yy, mimo że zdawałoby się, że jednak nie, bo tu jest stan stabilizacja, no ale jakiś brak, jakieś ciężkości, jakieś tutaj, no, spowodują, że bach, dziesiątka mieczy, zwycięstwo, spełnienie marzeń. No. Według kart tak, przestanie. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze panu Wojtkowi oraz pani Alicji. E, trzymam kciuki, dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.